Cześć, dzień dobry. Słuchajcie, dzisiaj po raz pierwszy i postaram się już ostatni raz nagrać tylko jeden film, w którym to wytłumaczę, o co chodzi z różnicą widzów, o co chodzi, kiedy ktoś mówi, że są podejrzenia, gdy ktoś, nie wiem, viewbotuje, albo że ktoś jest na głównej i dlaczego ktoś ma 1000 widzów, a czat jest martwy, albo czym w ogóle różnią się te statystyki, jeśli ktoś po prostu streamuje na Twitchu względem osób, które po prostu piszą na czacie. I słuchajcie, niektóre osoby wiedzą dokładnie, o co w tym chodzi, niektóre totalnie, ponieważ nie interesują się na co dzień, więc tak, wiecie o tym, że jeżeli wejdziecie na kogoś stream, to macie tutaj wskaźnik na dole na czerwono, ile kto ma widzów. To jest wskaźnik, który się aktualizuje raz na jakiś czas. No i na przykład gdyby teraz nagle ktoś wszedł na mój kanał, to o tą jedną osobę więcej dopiero po chwili wzrośnie, bo on jest odświeżany co kilkanaście, co kilkadziesiąt sekund. Natomiast na czacie, proszę bardzo, tu są ludzie na czacie, zaraz będą pisać głupoty. Na czacie będziecie mogli sobie sprawdzić na przykład na tej liście, ile osób jest zalogowanych na live'ie. To jest prosta rzecz. No i teraz generalnie jaka jest różnica? Jeżeli macie zainstalowany dodatek Better Twitch czy coś, to możecie użyć komendy chatters. I na przykład, jeżeli użyjecie komendy chatters na moim kanale, to macie 717 widzów jest według wskaźnika, a tutaj jest 641. Ta różnica, czyli około tych 40-50 widzów, którą w sumie możemy tutaj wpisać od razu sobie w tym komendzie tu, powoduje, że 67 na tej stronie. Daje nam informację, że 67 osób ogląda bez zalogowania się na konto Twitch. Czyli ma konto, bądź go jeszcze się nie zarejestrował i po prostu ogląda nas, ale nie jest zalogowany na konto Twitch na czat. Co to oznacza? To oznacza, że teraz wyłączę ten alert.
Cieszę się, że jesteście.
Ok, dziękuję bardzo.
Kulawy podkreślenie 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 Jedi jest szefem od 2 miesięcy, Dawidek, Jeep Cool.
Dokładnie. To oznacza, że 67 osób ogląda nas albo bez konta, albo ogląda nas na zewnętrznym źródle. I takim zewnętrznym źródłem może być osadzenie tej aplikacji, tego API, czyli odtwarzacza na jakiejś stronie, na jakimś forum, czy na przykład na takiej stronie, o, przykładowo jest Jarok, tak? Znacie Jaroka, każdy go zna, wiadomo. Możecie wejść na kanał i teraz generalnie jak będziecie tu oglądać i tutaj się byście nie wybrali, nie zalogowali, tylko jest to osadzone na stronie zewnętrznej, wtedy was liczy jako widza, ale nie liczy was jako osoba, która się zalogowała na czat. No w tym wypadku ja jestem zalogowany, bo akurat tutaj się zalogowałem. No i stąd ta rozbieżność. Ta rozbieżność jest na czacie, ale mimo tego, że jest ban albo incognito. Tak, o tym też powiem. Ta rozbieżność Może wynikać właśnie z tego faktu, że ktoś ogląda na stronie zewnętrznej, ale to jest bardzo mały procent. To są procenty rzędu dosłownie kilka procent. Może to być osoba, która na przykład ogląda was bez zarejestrowania się, czyli taki powiedzmy laik, który nie chce zostawiać po sobie śladu i ogląda na wylogowanym koncie. Takich osób też jest bardzo mało procent, ale są takie osoby. Oraz są także osoby, które są na przykład w trybie incognito, czyli na przeglądarce wybrały incognito, albo mają bana permanentnego na czacie, co powoduje, że są zliczane do widzów, ale nie zlicza ich na czacie jako użytkowników. No i jak sobie to wszystko teraz uzmysłowicie, no to tych na przykład na 700 osób, tych 60 to nie jest wcale dużo, bo według ogólnych statystyk to jest około 10%, a na większych kanałach nawet do 30%. Różnica też ta może wynikać z tego, że te statystyki są z opóźnieniem aktualizowane, nawet kilkuminutowym, czyli może być tak, że ktoś wam zrobił rajda, dużo osób, bo jakaś ciekawa rzecz przyszło oglądać, oglądać, ale wyście już dawno zakończyli tą akcję, już ludziom się znudziło, tak? I poszli sobie, ale jeszcze widnieją przez parę chwil jako statystyka. To też weźcie pod uwagę, że z pewnym opóźnieniem te statystyki wracają do normy. Natomiast ciekawiej się robi w przypadku, gdy na przykład bierzemy pod uwagę tak zwaną promocję na stronie głównej. Pamiętajcie o tym, że na stronie głównej Twitch, jeżeli jesteście partnerem, możecie albo raz na pół roku dostać cały miesiąc, dzień w dzień takiej obecności na tej karuzeli, karuzela wzajemnej adoracji tak zwanej, czyli karuzela promocji na głównej, albo możecie 3 razy na miesiąc wybrać po 3 godziny, czyli 3 dni sobie możecie wybrać w miesiącu, gdzie ten jeden dzień to są 3 godziny ciągłej promocji takiego mega boosta. Przykładowo tu jest taka pani Hiratoshi. Myślę, że się nie obrazi, na jej przykładzie wytłumaczę wam, jak to działa. Pani Hiratoshi jest, jak wejdziecie od razu na głównej i od razu jest promowana i pokazuje, że jest 1800 widzów. I to 1800 widzów oznacza, że na tej stronie nabiło im ta strona, ta główna jej nabiła tą statystykę. Czy to oznacza, że w tym momencie siedzi 1800 widzów i patrzy na to, co się tu dzieje? No nie, ponieważ akurat strona główna działa trochę inaczej. Strona główna działa tak, że w tym momencie, kiedy ja tutaj wejdę i ja już ją przełączę i idę sobie dalej coś wybierać, ja nadal widnieję jako statystyka. Co powoduje, że te 1800 oznacza, że o tej godzinie na Twitchu polskim około 2000 osób po prostu odświeża Twitcha i sobie wybiera innych streamerów. Ale to, czy ją ogląda? Nie, bo teraz wejdziecie sobie na jej kanał na przykład i wejdziecie sobie tutaj, wpiszecie ukośnik chatters I okazuje się, że ona ma tylko 97 ludzi na czacie. Czy to oznacza, że ona ma viewboty? Nie, bo akurat przed chwilą wytłumaczyłem, jak działa strona główna, czyli takie napompowanie statystyk, które po prostu są statystyką, z której można korzystać, potem się bawić na zasadzie, ej, patrzcie, miałem 1800 widzów, można się pochwalić jakiemuś tam reklamodawcy i tak dalej, ale to nie oznacza, że 2000 osób oglądało ją w tym momencie. Niektórzy mogli nawet nie wiedzieć, że ona jest na głównej. I ta statystyka akurat w tym wypadku się prezentuje dużo, dużo ciekawiej w tym spisie, bo ten wykres już wygląda w taki sposób. Widzicie? To jest promocja na stronie głównej, ale jeżeli ktoś na przykład nie byłby na stronie głównej i nie ma żadnego osadzenia, no, na przykład nie jesteście wąziem, panem Makułą, który jest akurat tutaj wyjątkowym wyjątkiem od reguły, to ta różnica między osobami w statystyce widzów, a osobami na czacie nie powinna przekraczać tych tam 15-20%, to jest takie w miarę normalne. Nie biorąc uwagi, że na przykład jest jakaś drama, że ludzie się wzajemnie rajdują, hostuje ktoś jeden drugiego, czy tylko standardowy stream. I jeżeli na przykład różnica jest taka, że ktoś ma przykładowo 500 widzów, a na czacie siedzi tylko 80 osób, to już jest podejrzane. I wtedy, jeżeli ta osoba nie jest na zewnętrznej stronie i nie jest w żaden stopniu gdzieś tam hostowana albo na głównej stronie promowana, no to wtedy ta statystyka jest tak jakby no niezdrowa i jest dosyć podejrzana. Nie mówię od razu, że ktoś jest viewbotowany, może być to na przykład jednodniowy problem, jednodniowy błąd, ale jednak można w ten sposób śledzić i kontrolować statystyki. Więc nagrałem to, jeżeli ktoś będzie chciał też poznać, jaka jest możliwość, jaka jest różnica pomiędzy właśnie tymi statystykami, może sobie wejść tutaj na tidyxgamer.com i sobie właśnie wpisać jakąś nazwę kanału, zobaczy, jaka jest rozbieżność między tym a tym. Pamiętajcie, że na głównej stronie Twitcha, jeżeli ktoś jest promowany, to też od razu tam nie ma co osądzać i tak dalej, bo no tak działa ta główna strona, tak? Przykładowo jest pan Xnorth, który jest na głównej, ale gdzieś na drugiej pozycji i tutaj akurat nie wiem, czy nam to wyjdzie, ponieważ to już może ta główna strona nie działa w ten sposób. No tu akurat u niego nie, patrzcie, jaka ciekawostka. U niego akurat jest niby 525, a tu jest 540, czyli tutaj to, że on jest na głównej, na drugiej pozycji, tak naprawdę w ogóle nic mu nie dało. Bo nikt już nie klika na drugą pozycję widocznie i bardzo mało osób akurat tutaj przewinęło jego miejsce, co chyba, że działa to w ten sposób, że jeżeli ktoś sobie już na przykład przeskrolował, to od razu wszedł w jego kanał i już nie ogląda tak, tylko od razu wszedł w jego kanał i sobie albo tak ogląda, albo sobie kliknął w jego nick. To jest taki przykład tutaj. Ale jeszcze tylko ostatnią rzecz chcę powiedzieć, że dlaczego jakby to jest takie ważne dla niektórych streamerów.
Bo jeżeli jesteście wpisani na stronę główną, bądź macie po prostu więcej widzów, to możecie dostać lepszego deala. I na przykład jesteście na stronie głównej danego dnia i macie na przykład współpracę, która polega na tym, że jeżeli będziecie mieli dużo widzów, to dostaniecie więcej niżeli w normalny dzień. No i wtedy korzystają z tej legalnej promocji, która jest oczywiście oficjalna od Twitcha i jest to zupełnie zrozumiałe, tak? No każdy orze jak może, każdy chce, wiadomo, więcej zarobić. Natomiast w przypadku, kiedy ktoś na przykład by wykupywał jakieś boty i sztucznie w takim normalnym dniu, gdzie nie jest promowany przez platformę, sobie zawyżał tą ilość, no to to już jest po prostu nie fair zagranie i sami rozumiecie, dlaczego na przykład niektórzy streamerzy mniejsi, którzy walczą o pierwsze współpracę, deale, którzy walczą o to, żeby tam mieć 5 widzów, 10 co miesiąc, żeby im rosły statystyki, mogą czuć się pokrzywdzeni albo na przykład poczuć, że coś jest nie fair. Tyle, nagrałem tylko taki film, żeby już się nie powtarzać. Chyba to wszystko, co chciałem powiedzieć odnośnie statystyk i różnicy pomiędzy ludźmi na czacie, a faktyczną widownią. I to tyle. Pa, pa.